To jest e, przepompownia e, wody, to będziemy mówić o...
Ma koszulkę z napisem pilot, ja bym mu wierzył. Uważaj na skrzydło przed tobą. A? No to jak jesteś gotów, to przyhamuj i płynnie. Przyhamuj troszeczkę. Dobra. Co robimy podczas tego lotu?
Eksplorujemy Rumunię.
To na prawo widzę, cholera nie wychodzi.
No. Dobrze.
Lotu jest prosty.
Jaki?
Klepnąć przy starcie.
I duże kroki, mocno, ręce w górę, duże kroki.
Moi drodzy, jest wspaniale. Jak już się odbijecie, to na pewno wylądujecie.
Widzisz jakiś inny? Nie, Krzysiek wyląduje. Nie reakcja. Te duże kroki, tak jest. Bardzo ładnie. Super. Biegniemy. Przyhamuj lekko. Bieg. Okej, super. Kuba w powietrzu. Przyhamuj lekko i bieg. Mocny bieg.
A tam gdzie są parki trampolin, nie?
Mocny bieg, tak jest. Kroki, Marcin. Ręce w górę. Spokój. Obrót. W lewo. Puść taśmy, bieg. Przyhamuj teraz. Przytrzymaj. I jak? Jeżeli macie tą, tą luźną, swobodną rękę. Obie, obie do końca. Dobrze.
Man, o man.
Ktoś to zamawiał? Czy to taka
Okej, Marcin w powietrzu.
No, chciałbym tak wysoko polecieć teraz.
Wysoko. Okej.
Pod chmurę.
I zaraz po wylądowaniu proszę biec z glajtem na bok lądowiska. Ale to jebnie. Koniec na dzisiaj.